Witam Was. Dzisiaj nagram troszkę moje rośliny, egzotyki. Dawno nie było. Sezon kiepski. Tutaj mam mandarynkę. Choruje. Już poprzekwitały rośliny. Oleander. Figowce. Jakieś figi jeszcze później zawiązały, kiepski sezon na figowce, na figi. Kilka było tylko. Chłodna wiosna, poopadały owoce. Awokado. Takie. Może z daleka pokażę jakie. No to awokado to jakieś półtora metra. Figowce też. No tutaj też figowiec. To jest akurat branturka. Są figi, ale one już chyba nie dojrzeją w tym roku, już za późno. Tutaj mamy cytrynkę. Tutaj też cytrynka. Coś tam pozawiązywała, ale dużo poopadało owoców. Kolejny figowiec. To akurat peretta chyba, z tego co pamiętam. No i hibiskusy doniczkowe. Nie kwitną akurat. Za późno się zabrałem za nagrywanie, ale czasu brakuje na wszystko. To jest pomarańczowy akurat. Tu czerwony. Bordowy. Też jeszcze coś tam jakieś pojedyncze widzę. Są pąki na nich. No i palemki Waszyngtonia. Tutaj mamy daktylowca kanaryjskiego z nasionka. Taki. To, to mamy bougainville. To też z Teneryfy przewiezione, nie wiem co to za roślina, nie znam nazwy. Bardzo ładnie to tam kwitło. Także coś takiego. Może kiedyś zakwitnie. To pokażę. Karłatka. Karłatka fajna, gęsta. Daktylowiec.
Zmarniał mi trochę, ale puszcza już fajne liście. Kolejny daktylowiec. Daktylowiec kanaryjski. Kolejny. Liść laurowy. Zmarniał mi też choróbsko się wdało. Także troszkę jest tych roślinek. Ostatnie kwiaty na milinie. Milin daje czadu. I hibiskus gruntowy. Też ostatnie kwiaty, bo się ochładza. No i tam jeszcze mam kilka roślinek fajnych przy ptakach. A to są granaty. Trzy drzewka granata i figowiec. A tu, tu maluchy są. Takie. Już jak tu jestem, to pokażę maluchy jeszcze. Zebereczki. Także rok na egzotyki kiepski. Albo zimno i sucho, albo upały. Nie pojadłem fig, chyba dwie figi zjadłem w tym roku. Tyle. Tutaj na zewnątrz. Jeszcze wewnątrz są młode sadzonki roślinek. Kiepsko generalnie. Ale są rośliny cały czas, więc pracy mi nie brakuje i zajęcia. Nie mam czasu się nudzić. Klon też już barwę traci. Teraz już czekamy na jesienną barwę. Tak króciutko.
Do zobaczenia na następnym filmie. Do usłyszenia raczej.